Witajcie, z tej strony ponownie Green. Dzisiaj chciałem wam przybliżyć karabin snajperski M dziewięćdziesiąt osiem B. Jest to według mnie jedna z lepszych ciężkich snajperek, bo mamy do wyboru kilka innych mniejszych, e, które są jakby bardziej mobilne niż M dziewięćdziesiąt osiem B czy S R sześćdziesiąt jeden. No, dlaczego o M dziewięćdziesiąt osiem B? No, najczęściej używałem, więc, e, mogę najwięcej na jej temat powiedzieć. Ma, można powiedzieć, że jeden z mniejszych opadów kuli, więc spokojnie można strzelać na dużo większe odległości, bez, e, konieczności ustawiania dokładnego cel-, nabierania może na celownik, e, idealnie głowy przeciwnika, bo grając na normalnie niestety tylko headshot zabija. No chyba że przeciwnik jest zraniony, to traficie go gdziekolwiek, to zginie. To nie ma tak dużego znaczenia. No, co do ustawień broni, to jeśli chodzi o mnie, ja najczęściej wybierałem lunetę, e, razy osiem, ewentualnie sześć. Czemu? <laughs> Mają najszersze spektrum widzenia w przybliżeniu i są w sumie najwygodniejsze, najłatwiej ustalać na nich cel. Tym bardziej, że też nie strzelałem nigdy na tysiąc metrów, jest to dosyć trudne, jeśli przeciwnik jest w ruchu, to już graniczy z cudem trafienie takiego przeciwnika, aczkolwiek wiem, że takie strzały się zdarzają, więc próbować nie zaszkodzi, każde, komu się uda, to chylę czoła przed nim i wielkie gratulacje. Co do snajperki dalej, no to no cóż, trzeba do niej, najlepiej jest może dołożyć, e, zamek dwutaktowy, bo pozwala przeładowywać, e, snajperkę bez, bez konieczności odrywania jej, e, od celowania. No, po każdym wystrzale, no nie jest to najszybciej przeładowująca snajperka, więc na to musicie uważać, jeśli chcecie kogoś zabić, żeby to był jeden strzał taki, który zabije, niż, e, bo no, drugiego strzału możecie już nie mieć okazji oddać, jeśli jesteście gdzieś, e, blisko, blisko wroga. Chociaż jeśli gracie snajperami czy w Battlefieldzie, to na pewno wiecie, że jego zaletą jest, e, niewykrywalność, czyli strzelacie z dalszych odległości, ewentualnie jak blisko, no to oddalając się od miejsca, w którym przed chwilą byliście, nie stoicie w miejscu, no bo za to możecie zostać nieprzyjemnie skarceni. Dlatego też dobrze jest mieć przy sobie jako snajper jakiś naprawdę szybki pistolet, który pozwoli wam się pozbyć przeciwnika, który już się do was zbliża. Polecam pistolety z tłumikiem, jak na przykład, e, w moim przypadku najwygodniejszym pistoletem było G osiemnaście z tłumikiem. Nie wiem jak w waszym, być może wybierzecie Rexa lub Magnum, bo są bardzo silnymi pistoletami pozwalającymi łatwo zabić.
No co jeszcze można o M dziewięćdziesiąt osiem B powiedzieć? No niestety jako ciężka, ciężka snajperka ma dużą karę do ruchu, więc lepiej strzelać stojąc w miejscu niż się poruszając, no ale jedenaście kul w magazynku z powodzeniem to rekompensuje, więc nie powinniście też mieć większych problemów z zabiciem przeciwnika. No i to by było chyba na tyle na dzisiaj, więc mam nadzieję, że filmik się podobał. No, wybrałem filmik taki, w którym umieściłem same, same headshoty, ewentualnie zabicie jednym strzałem, żebyście mogli zrobić, och, jaki dobry snajper, ale fajnie mu idzie. No ale niestety nie, nie, nie zawsze jest tak różowe życie snajpera, że udaje się, ka- że każdy strzał to headshot, więc mam nadzieję, że się wam to spodoba. Łapkujcie, subskrybujcie i miłej zabawy. Trzymajcie się.
Nieprzyjacielski pojazd na wschód od was! Śmigłowiec przeciwnika na południe od waszych pozycji. Wzmacniam waszą drużynę. Jazda, jazda, jazda!